Alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja.
Słowo Pana trwa na wieki. To słowo głoszono wam jako dobrą nowinę.
Alleluja, alleluja. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Apostołowie prosili Pana, przymnóż nam wiary. Pan rzekł, gdybyście mieli wiarę, jak ziarnko gorczycy, powiedzielibyście tej morwie, wyrwij się z korzeniem i przesadź się w morze, a byłaby wam posłuszna. Kto z was, mając sługę, który orze lub pasie, powie mu, gdy on wróci z pola, pójdź i siądź do stołu. Czy nie powie mu raczej, przygotuj mi wieczerzę, przepasz się i usługuj mi, aż zjem i napiję się, a potem ty będziesz jadł i pił? Czy dziękuję słudze za to, że wykonał to, co mu polecono? Tak mówcie i wy, gdy uczynicie wszystko, co wam polecono. Słudzy nieużyteczni jesteśmy, wykonaliśmy to, co powinniśmy wykonać. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Jak śledzimy reakcję apostołów na dzieło, w którym uczestniczą, na Jezusowe słowa, na Jezusowe znaki, cuda. Jak wiele jest tych momentów, kiedy słyszą od Jezusa, jakże bojaźliwi jesteście, jakże wam brak wiary. Przychodzi ten moment, kiedy proszą Mistrza, przymnóż nam wiary, przymnóż nam wiary. Człowiek dzisiaj chyba mało o to prosi, jeśli prosi Boga. Prosi o to częściej, żeby Bóg przymnożył zdrowia. A jak zdrowie nie przychodzi, to pewnie nie ma Boga.
Prosi częściej pewnie, żeby przymnożył szczęścia i spokojnego życia. A jak w telewizji słychać o wojnach, o nienawiści, to pewnie Boga nie ma. Człowiek dzisiaj może chciałby mieć więcej dóbr materialnych, a kiedy przychodzi kryzys, kiedy przychodzi bieda, to pewnie Boga nie ma. Pierwsze czytanie. Prorok widzi krzywdę, widzi spory, widzi ucisk, widzi zło i kieruje do Boga wyrzut. Czemu nie działasz? Czemu jesteś obojętny? I odpowiedź Boga jest niezwykle prosta. Nie ten czas. Zginie, kto jest ducha nieprawego, sprawiedliwy będzie żyć wiernie. Ale tego oczekuj. Sprawiedliwy będzie żył dzięki swej wierności. Otrzymujemy dar Słowa Bożego, który poucza nas w mądrości Bożej. Słowa, które wypowiedział Jezus, zostawili nam ewangeliści i Kościół przez dwa tysiące lat nimi żyje. Chrystus w nich wcale nie zapewnia człowieka o życiu takim, które będzie życiem prostym, niewymagającym. Patron dnia dzisiejszego, święty Franciszek, w kontakcie ze Słowem Boga, przyjmując je jako coś oczywistego, coś, co ma pociągnąć go, co ma wcielić w życie, postanawia żyć tak jak Jezus. Nie ma myśli założenia zakonu, nie ma myśli stworzenia grupy, która będzie jego naśladowcami. Żyje Ewangelią. Czyni ją czymś najważniejszym. I nagle po tym, jak żyje, inni zaczynają odkrywać, ja też tak chcę. Ja też chcę tym sposobem przybliżać się do Chrystusa, czerpać radość, siłę z Ewangelii. Nawet kiedy jest choroba, nawet kiedy są przeciwności, nawet kiedy wydaje się, że na tym świecie nie ma nic pewnego, To to, co człowiek w sercu przeżywa, pewność Boga, Jego obietnicy, Jego słowa, pozwala w każdym czasie zachować ufność, zachować radość, tą, której świat dać nie może, pokój, który jest z Boga. Patronka dnia jutrzejszego, święta siostra Faustyna, nie miała życia utkanego samymi sukcesami. Była choroba, było ludzkie, czasami niezrozumienie, czasami zawiść. A skąd była jej głębia? Ze spotkania z Chrystusem. Słowa, które się wciela. Słowa, które zaprasza do miłosierdzia i do wytrwałości. O wiarę mamy walczyć, bo jest ona zawsze nam darem. Jezus mówi, gdybyście mieli wiarę jak ziarnko gorczycy, ale w innym miejscu powie przypowieść o ziarnku gorczycy i powie, że to ziarnko ma wzrastać, ma wydawać plon, ma stawać się większe niż inne. Każdy z nas taki dar wiary otrzymał. Skoro Pismo Święte na przykład mówi, wielką moc ma wytrwała modlitwa sprawiedliwego, to jeżeli ktoś uwierzy w to słowo i rzeczywiście modli się wytrwale, zobaczy, że ta modlitwa ma moc, że przemienia nie tylko według intencji, którą się, w której się modli, ale przemienia modlącego się. Tego czasem nie dostrzegamy, że podjęcie Słowa Bożego, zaproszenia, które Bóg przez, na, przez nie do nas kieruje, to droga naszego oczyszczenia, naszej, naszej pogłębionej świadomości, w jakim świecie żyjemy i co jest istotne i kim w tym świecie możemy być. I wtedy, czy przyjdzie choroba, czy przyjdzie niepowodzenie, nie zrodzi się w sercu człowieka przeświadczenie Boga nie ma. Tylko chcę być jeszcze bliżej Boga. Chcę nawet w tym, co po ludzku nie jest wyznacznikiem wielkości, nie jest wyznacznikiem potęgi, Być świadkiem tego, który jest wyznacznikiem miłości, który przychodzi pokazać, co to znaczy kochać, czym jest miłość. I Chrystus nie ucieknie od krzyża, ale uczyni ten znak znakiem największej wierności Boga, znakiem przymierza w miłości. Święty Paweł mówi: nie wstydź się zatem świadectwa Chrystusa. Weź udział w trudach i przeciwnościach znoszonych dla Ewangelii. Żyjemy przecież w takim świecie, gdzie czasem trudno jest głosić i żyć Ewangelię. Tak wiele jest przeciwników Ewangelii. W Anglii za publiczne czytanie i cytowanie Pisma Świętego można być zwiniętym przez policję, bo niektóre słowa mogą rodzić niepokój. A często taka przeszkoda jest w nas samych. Nie potrzebujemy zewnętrznego strażnika, który powie, nie wolno głosić Ewangelii, nie wolno żyć Ewangelią. Bo w nas jest taki duchowy przeciwnik, który mówi, może nie wypada, może nie warto w tym momencie przyznawać się do wartości ewangelicznych. Może w tym momencie to nie jest najlepszy pomysł, by opowiedzieć się jasno, że wierzę w realność i prawdę zawartą w Ewangelii. Ziarnko gorczycy, które ma wydać plon. Ziarnko gorczycy, które ma sprawić, że to, co dobre w nas, będzie wzrastać. Rozpal na nowo charyzmat, mówi święty Paweł do Tymoteusza. Nie dał nam Bóg ducha bojaźni, mocy, miłości, trzeźwego myślenia. Warto do tego słowa wracać. Może napisać sobie je, odnieść je bezpośrednio do siebie. Nie dał mi Bóg ducha bojaźni. Nie jestem obdarowany duchem bojaźni. Jestem obdarowany duchem mocy i miłości. Mocy, która nie jest ze mnie, ale jest z tego, który jest przy mnie. I miłości, która nie jest tylko we mnie, ale jest również z tego, który jest miłością samą.
Pięknie składa się, że ta Eucharystia jest właśnie na pograniczu czwartego i piątego października. I możemy zarazem przyzywać wstawiennictwa i świętego Franciszka z Asyżu i siostry Faustyny Kowalskiej. Faustyna mówi o Bogu, który jest miłością samą. Franciszek, który w tej pięknej modlitwie mówi: spraw, Panie, abyśmy nie tyle czynili miłość, ale żyli miłością. Abyśmy byli tymi, którzy niosą pociechę, którzy odnajdują w sobie przynaglenie do czynienia dobra. Jesteśmy sługami nieużytecznymi, mówi Jezus. Wykonaliśmy wszystko, co powinniśmy wykonać. Ale to, co wykonujemy z Bogiem, naprawdę jest piękne i wielkie. I to słowo nieużyteczny sam z siebie to nie znaczy, że z Bogiem nie mogę czynić rzeczy wielkich i pięknych. Właśnie dlatego mogę. Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia, bo w innym miejscu powie święty Paweł, Bóg z tymi, którzy Go miłują, współdziała we wszystkim dla ich dobra. Wzbudźmy w sobie tą intencję. Chcę, Panie, służyć Twojej Ewangelii. Chcę być Twoim świadkiem. Chcę żyć Twoją miłością, Twoją mocą. Nie chcę się lękać. Nie chcę negować Twego działania i Twojej obecności w tych momentach, w których świat mówi: Boga nie ma, ale całym sobą świadczyć, że Bóg jest, Bóg żyje. Czyniąc to zewnętrznie, ale też i w tym wewnętrznym, świadomym wyborze, którego na przykład owocem będzie wierna, wytrwała, osobista modlitwa. Niech w tym dobru święci patronowie, święty Franciszek, święta siostra Faustyna nas wspierają. Amen.